Witam, witam, witam was Krejzol już szóstym i chyba przedostatnim odcinku, tak?
Tak, ale nie takim przedostatnim, może przedostatnim przed N.
No to przedostatnim odcinku do tego, do endu. Mamy bardzo dobre zbroje, bardzo dobra.
Tak.
Później wam pokażę, a teraz nie mamy czasu, bo 3 enderperły musimy jeszcze znaleźć.
Pokażę, co mamy w innym domku na skrzynkach.
A, i jeszcze mamy tutaj rzeczy do endu. Tak, tyle mikstur powolnego padania i tyle mikstur regeneracji. Bardzo dużo chodziliśmy po tym, po netherze, żeby znaleźć te brodawki i te rzeczy na potki.
A w tym odcinku 3 enderpearl na pewno.
Tak. Ja tak w ogóle mamy na pokojowym.
No tak, będziemy ogólnie w tym odcinku w nocy.
Mamy na pokojowym, bo robili... Mamy na pokojowym, bo zbieraliśmy te diamenty, żeby zrobić sobie lepsze te rzeczy.
Bo czy jesteśmy normalnym. W ogóle w tym odcinku będziemy chyba cały czas na noc mijali, żeby znaleźć te.
Ej, jakby coś, to ja będę zabijał, bo ja mam grabież 3 na tym, na mieczu.
A ja mam tylko odrzut 1.
Jak mi laguje? Fuck. Ty, ale laguje. Fuck!
Kurde.
Ale mi laguje. Ty, co się dzieje?
Nie wiem.
Czy wy to widzicie?
Tak, i przyjdziemy w jakimś miejscu.
Co jest? Jak mi laguje? Ej, to jest niemożliwe, że mi...
Za dużo mobów.
Biorę 8. Dobra, przestało tak lago. To znaczy nie przestało jednak. Ty, co jest? Co się dzieje? Ej, będziemy musieli odcinek przerwać, jak mi tak będzie lagowało. Ej, dobra, już mi nie laguje jednak. Już mi przestało lagować.
Dobra, to szukamy etku. Ale nie ma tych najważniejszych spot.
Są! Jest Edek, jest Edek, jest Edek.
Boże, ile mało zombie! Mały posłuch!
Idzie, idzie, no.
Uważaj! Szkielet ten, mały posłuch. No kurde, no pomóż!
Oh, fuck!
No mały posłuch mnie goni!
Chodź tu. No chodź, no. No chodź. Endermanie. Czekaj, ja go zabiję. Nie bij go, nie bij tego Endermana, nie bij go. Tylko go nie bij, proszę. Nie możesz go walnąć. To jest zabronione.
Dobra, wypadła. Wypadły dwie, widzisz? Grabież 3 daje dużo. Dwie wypadły z jednego. Dobra.
Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Tylko, o kurde, zapomniałem jedzenia wziąć. <gasps> Miecz wypadł mi! Wyrzuciłem go przez przypadek. Dobra, jesteśmy już ustawieni, to jest doskonałość. Uważaj z tyłu! Z tyłu, uważaj! Dobra, pięknie. Idziemy. Edek, jeden Edek tylko.
Czekaj, muszę zjeść.
Dobra, tam żryj. A my już w następnym odcinku pokonamy Fuck, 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 fuck. Fuck, mały zombie, mały pasuch, mały pasuch.
Fuck. No to w ogóle cała wioska jest rozwalona, nie?
No bo...
Przedostatni odcinek cała już jest rozwalona, tak.
Przez creepery.
Co nie?
Z przodu! Z przodu, z przodu! Umieraj. A tak w ogóle mam ciernie na klacie. Czyli, że jak będą mnie bić, ktoś mnie uderzy, to sami dostaną obrażenia. Ty, już mam dwa łuki normalnie. Ty, ale Enderman. Endermany.
Ale to jest bitwa, to jest bitwa ludzie versus potwory. Normalnie jak w Undertale.
<laughs>
O, ale się schował. No oni.
Umieraj.
A, jeszcze ty.
Ej, nie ma ich. Kurde. Endermany.
Nie też potrzebujemy, no.
Ty, a jak się robiło Endermita? Jak się robiło Endermita?
Co?
Jak się robiło Endermita?
Nie wiem.
Bo będziemy potrzebowali do ekspiarki. Ty, nie ma tutaj żadnego Edka.
Ale go się jakiś ten tworzyło?
Respiło się go jakoś chyba.
Ale nie, to jest Endermit, on się chyba ten, to jest zwykły mob.
Aha, to nie wiem. Ty, ja na hita miałem tego pająka.
To potrzebujemy jaja przywołującego Endermita. Czy z jaja smoka Endermita.
Dobra. Nie wiem, nie pamiętam, ale będziemy go potrzebowali. O fuck! A, poleciało wszystko.
Będziemy cały czas tworzyć.
Enderman, Enderman! Biorę go. Już go mamy.
No, bierz go, bierz go, bierz go!
Już go mam.
Już go tutaj mamy. Yeah! Mamy 5 enderpereł!
Ale też szybko po wodzie.
5 enderpereł! 5 enderpereł mamy. Wyrzucił 3 tamten.
I patrz, jak szybko po wodzie chodzę.
A no, bo ty masz te buty, które ten. Ja mam głębiny wędrowca.
Dobra, gotowi prawie.
A ja też tak chodzę, bo też mam głębiny wędrowca.
Wszystko jest rozwalone, jesteśmy prawie gotowi.
Ej, krótki ten odcinek, to dawaj coś porobimy jeszcze. Popolujemy na potwory, dawaj.
Nie, może sobie już odpalimy portal do Endu.
W tym? O, dobra, i w następnym.
A w następnym wejdziemy.
No, i zabijemy smoka.
W końcu, chyba w końcu całe save'a skończymy.
Tak. I giń!
No chyba, że pierwszy dupa na ostatnim odcinku będzie.
O Jezu, to nie w ostatnim. To nie będzie ostatni.
To będzie dopiero ostatni jakby odcinek tego, to taki odcinek, jak to się mówi?
To tutorialu.
Tak. Ostatni odcinek czego?
Tutorial. To może będzie tutorial.
Nie wiem.
Co? O fuck! <laughs> O Jezu!
To będzie ostatni odcinek podstaw.
A no. Czyli tutorial. Tutorial.
To taki odcinek ten jakby, to dopiero się to, tak naprawdę dopiero Minecraft się zaczyna.
No.
Tutorial.
Ej, zabijajmy te! Szkielety, bo potrzebne są nam strzały.
Minecraft dopiero się zaczyna, no musimy strzały mieć.
Ja będę zabijał jakby coś, dobra? Ja będę zabijała szkielety, bo ja mam tą grabież i dużo strzał mi wylatuje.
Co? Ja mam z pająków i znowu będę.
Dobra. Szkielety. Ja już mam ile strzał? 23 strzały aż mam.
A ja mam 8 tylko.
Dobra. Co mnie bijesz? Na hita cię mam. No teraz na dwa, no.
A, no.
Ale ja już taką władzę nad tymi potworami czuję normalnie.
Ludzie versus potwory. Oczywiście, kto zwycięży? Ludzie.
Oh fuck. Tylko potwory nam zniszczą świat, bo właśnie mi dwa...
Szkieletu, pomóż mi!
Idę, idę, idę do ciebie, idę do ciebie. Dwa szkielety. To jednego ja wezmę. Ja już nad wami czuję władzę.
Nienawidzę szkieletu.
30. 31. A kości mamy 26. Ja mam.
Ej, patrz, już się dzień robi.
To co, bierzemy time set night? Fuck, tylko...
Nie, już mamy ten. Chodźmy odpalić już portal w tym odcinku.
A, dobra, dobra. Tylko jeszcze... Kurde, bo ja bym wrócił jeszcze na powierzchnię, żeby ten... Żeby zabić, żeby trochę strzał wziąć. Chociaż możemy zrobić, ale na kurczaki byśmy musieli popolować trochę.
Nie no, mamy dużo strzałów.
Nie wiem, czy nam starczy, naprawdę nie wiem. Bruk będziemy potrzebowali też bruku.
Chodź, podnieś.
Ty, ale dobrze, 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 bardzo dobrze. To dobra, wracamy. Chyba, co nie?
No chodź już odpalić portal, już się doczekać nie mogę.
Weźmiemy tylko rzeczy, które są nam potrzebne. Nie, zaczekaj, chodź, wracaj.
Ja już się doczekać nie mogę, kiedy go odpalimy.
Ej, wiesz co? Ja miałem wtedy jeszcze ten. Ja miałem jeszcze wtedy ten. Jak to się nazywało? Kurde. Właśnie ten proszek, a dzięki niemu nie będziemy mogli wziąć okresu. Bo...
No, a ogólnie tak, no mogę ci to zrobić, bo on ogólnie ity wszystkie stracił, bo wywaliło nas.
No, wywaliło nas i ja jak weszłem, to miałem 0 itów. Nic.
No to ja ci mogę dać jakby.
Daj mi. Miałem 12 tego proszku.
12?
No. Dzięki. To tutaj się robi.
Ja nie wiem,
Dobra. Mamy 13 okresu. To możemy jedno rzucić na znak zwycięstwa. Dawaj, rzucimy jedno.
Tak. Ja też chcę jedno. Też chcę.
Ej, fuck, nie, ja nie wiem, gdzie to poleciało.
Tam, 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 tam. Bo w stronę portalu leci. Ej, drugie, jedno zdobyłem, drugie się rozbiło.
Ej, to daj mi to jedno. To 12.
Ile ma? 12. No tylko 11 potrzebowaliśmy.
To chcesz jedno rzucić? Trzymaj.
Juhu!
I wypadło.
O.
To daj.
Uuu.
Ale nie, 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 nie. Nie, miejmy w zapasie. O, dupa. <laughs> Dobra, mamy 11, tyle. Tutaj farma już niepotrzebna będzie chyba, co nie? Chociaż będzie potrzebna. Tutaj mamy naszą małą tą. Takie o. I my weźmiemy E. I mamy tutaj taką mini skrzynkę.
Naszą lawę, która ma skrzynkę.
Dobra, to wracamy, idziemy już, to nie? Nie, idziemy teraz do tego domku wziąć rzeczy, żeby już się nie wracać.
Tak, i odpalamy portal, w następnym odcinku wchodzimy.
Tak.
No to jeszcze silverfishe będą nas czekać w następnym.
Ujojojojojoj.
Takie milion silverfishy.
O Boże.
Byśmy deadli.
No tak, no byśmy dedli.
Bo one są takie malutkie.
Ej, łuk musimy naprawić. Czym się naprawia łuk? Chyba drewnem, co nie?
Łuk? No tak, bo łuk jest z drewna. Albo patykiem, nie wiem.
A w ogóle łuk można naprawić?
No raczej tak.
Nie, nie można. Dobra, ej. Ty to co, musimy zrobić nowy łuk, tak? Dobra, to zrobimy.
No tak.
Dwa nowe łuki.
W ogóle nasz pierdzi dupa jest.
Jak się robi łuk?
Nasz pierdzi dupa. Pierdzi dupa!
Tak? Czy na odwrót? Ej, jak się robiło łuk?
Tylko trzeba, zanim wejdziemy do portalu, będę obiad przed wejściem.
A, już wiem, już pamiętam. Okej. Okej.
Ej.
Dwa. Dobra, dobra.
Ej, zanim wejdziemy do portalu, muszę zjeść obiad. Jak się przyjdziemy. To już go odpalimy?
No czekaj. Tylko nasze łuki trochę zenchantuję.
A jakbyśmy wzięli na pokojowy, to jakbyśmy przeszli end? <laughs>
No, byłoby ciężko.
No bo Endermanów by nie było. Ej, czekaj, jakiś fajny ten zobaczymy. Miodowe lata. Użyj ogniska w celu zebrania miodu z ula do butelki z brakiem wykrytym pszczół. Aha.
Ja nie ten łuk zenchantowałem.
Ty dopiero 14 minut.
Ej, który chcesz łuk? Pokaż, zobacz. Niezniszczalność 3, moc 2, czy niezniszczalność 2? Ja chcę moc 2.
Ja też chciałam od dwa.
To może niezniszczalność 2 albo niezniszczalność 3.
To wolę nie zniszczamy 3.
Dobra. Ale jakby coś, to moc 2 jest mocno zniszczona, zjechana mocno.
No to dobrze jest.
Ej, to może się wymienimy, co?
O fuck.
Jabłko zapomniałem.
Strzelby? Przemek strzeliłem.
Ej! Ej, jabłka potrzebujemy.
Ej, ale to jest... O, przyszedł ten! Siema! Patrz, przyszedł ten wędrowiec.
Aha, dobra.
Siema.
Ja wziąłem dwa staki tego bruku, żeby się podbudować na wieżę, jakbyśmy nie dawali rady strzelać.
Ale tutaj są bestie. Pasek. 8 piasków. Boże.
O, fuck.
Dobra, to...
Jakieś strzały. Dobra, tam jeszcze strzały pewnie są. Ty, mamy za mało strzał chyba. Ej, mało strzał mamy, fuck. Ej, nie wiem, czy damy radę. Ej, chodźmy jeszcze do lasu. Do lasu pójdźmy jeszcze. Po ten. Po jabłka. Zrobimy wtedy ten, jabłka. A, i jeszcze ja tutaj zbiorę dużo tego. Dużo pszenicy, żeby zrobić chlebki. Jesteśmy trochę słabo przygotowani, wiesz?
Dobra.
Nie no, może być tak nawet. Już zaraz idziemy. A masz tarczę nałożoną?
Co?
Masz tarczę?
Nie.
To zrób.
Zrób. Ej, to zrób mi.
Dobra, zaraz zrobię. Sadzę teraz.
Co ty tam robisz?
Bawię.
Aha. Dobra, to dawaj, wracamy.
O, popatrz, polubiła mnie.
No i teraz weź sobie... Dobra, chodźmy. Chodźmy, wracamy.
No ona mnie pluje. Ej, ona mnie pluje.
No bo zabije się jego właściciela, jej właściciela. Wracaj, nie niszcz zbroi.
No ale ja chciałem ją przyjąć.
I co jest?
Ej, a ten łuk ma infinity?
Nie ma właśnie, dlatego mamy za mało strzał, bo mamy 61 strzał.
To dużo.
Mało! Bardzo mało.
A ile potrzebujemy?
A ja nie wiem, żeby było dobrze.
No, 5 staków.
Oj, sorki, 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 sorki.
To trochę możemy poza odcinkiem ich pozbierać.
No ej, w twierdzy będą szkielety. No fuck.
Nie, no nie bij mnie. Jedź.
Ej, sorry, co jest?
Hop, hop, stary.
Co się dzieje?
Super, open.
To co, jabłka musimy pozbierać, kurde.
Nie. Nie będzie się bić.
No, co jest, no?
Ej, no to może poza odcinkiem trochę pozbieramy i w następnym odcinku wchodzimy do portu i będziemy to rozpiernić.
Czekaj. Ja chciałem wziąć złoto na jabłka. Dobra, no to kończymy może, dawaj, kończymy.
No. Ja będę obiad śpiewać niedługo. Albo i zaraz nawet teraz.
Dobra, to kończymy. Do zobaczenia w następnym odcinku.